Hejka, hejka, dzisiaj taki luźny vlog, będziemy dzisiaj obcinać grzywkę i będziemy jeździć na papicie. Także zapraszam do oglądania. Przyszła mi właśnie askorbina, więc mega się cieszę. To jest chyba najlepszy produkt przeciwko owadom, jaki kiedykolwiek miałam. Jeżeli coś podobnego macie w lepszej <laughs> cenie, to napiszcie mi w komentarzu, chętnie kupię i przetestuję. A jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, to jest ten produkt. Kosztuje około 180 zł za litr, no 946 ml. Także ogólnie cenowo przeraża, ale mega się opłaca, bo jeszcze nie spotkałam lepszej formuły przeciw owadom, także polecajka ode mnie. Czekamy jeszcze na pasze i suplementy, które po prostu są aktualnie niedostępne na rynku. Mam nadzieję, że szybko się to zmieni, bo zaczyna się już okres, kiedy powinniśmy dosyć mocno wdrażać tą suplementację. Aktualnie mam tylko czystek i czosnek, także mieszam to z karmą, ale no reszta suplementów by się jak najbardziej przydała. Teraz bierzemy halterek i idziemy po Papiego. A czemu halterek? Bo rozwalił wszystkie kantary i po prostu jest weekend, nie miałabym czego kupić. Sam się schodzi, sam się schodzi. Pochłonął. Nie mam pojęcia, czemu papi się tak <laughs> denerwuje, ale wcześniej nie mieliśmy takich problemów, może coś go irytuje. Hej, nic się nie dzieje. Trochę się pomęczyliśmy, ale chyba papi ogarnął, że nic mu nie będzie. Zobaczymy, trochę ponagrywam. Jak na razie tyle płaczków. Także robimy progres. Halo? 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 No nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje strasznego. Wiem, że ta grzywa wygląda jak po trzeciej wojnie światowej, ale uwierzcie mi, że tego się nie da lepiej zrobić.
Misja prawie zakończona sukcesem. Jeszcze tylko umyć i poprawić, bo wygląda to bardzo... Brak słów. No, zobaczcie, ile tego włosia jest, jakie grube. Ogólnie chyba stępiłam jedne nożyczki, dlatego biorę drugie. No, papi wszędzie zostały farfocle, zaraz go z tego wyczeszemy. No i tu możecie widzieć, że on dosłownie do samej skóry sobie to wyciera, więc nie byłoby sensu trzymać tej grzywy na siłę, nie? Udało mi się wprowadzić jeszcze takie małe, małe, <laughs> małe poprawki. Aktualnie wygląda to tak. No zaraz go obczepiamy, no ale jest dużo lepiej. Dla mnie najważniejsze, że jest dostęp do części, które sobie wyciera i będzie po prostu łatwiej o nie dbać. Teraz bierzemy szczotę i idziemy go wyczesać z pozostałości. No tak. Wejdź jeszcze na mnie. No szczotka to jest. Ogólnie bez żarcia by się nie było, ale to jak w większości takich rzeczy, takich czynności u nas. Żarcie rozwiązuje wszystkie problemy, naprawdę. Wyczyścimy jeszcze z drugiej strony. I zaraz zabieramy się za umycie tego szamponem łagodnym. Teraz ładnie wmasowujemy ten produkt w skórę i będziemy musieli poczekać sobie kilka minutek, żeby to zaczęło sobie działać. Korzystając z okazji, czyszczę Papiemu kopytka i na mokro będę nakładać mu żelisko. Tak wiem, powinnam to robić pędzelkiem, ale jakoś mi jest dużo wygodniej tą szczotką. Do kopyt mam jakby drugą. W sensie do czyszczenia mam też drugą. Dobra. I mamy ładnie wysmarowane. Mamy kupę włosów, mamy pięknego papisia z wymalowanymi lakierkami, z piękną nową, a raczej brakiem grzywy, nie, papisiu? Halo? Ale jesteś piękny. No. Psiknęłam papita jeszcze askorbinką i idziemy sobie na padoczek. Zdejmujemy halterek. I siup, konik wolny.
Myślę, że w takiej obciętej grzywie papiś wygląda całkiem spoczko. Możecie napisać w komentarzach, co wy myślicie. O, mała przybiegła. Jezus. I tą askorbinką psikam papiego praktycznie codziennie. Wtedy daje najlepsze efekty. Teraz kupiłam takie litrowe opakowanie. Później kupię takie duże, 3,8 i po prostu będę sobie przelewać do tego, żeby mieć, wiecie, psik, psik. Te duże... Co, papisiu? Co, misiaczku? Kto to przyszedł do nas? Kto to przyszedł do nas? Ale przyświetla papisia. Kto to przyszedł do nas? Papito przyszedł do nas. Koszt na taki sezon wydaje mi się, że to jest w granicach 700 zł. Mam nadzieję, że te 5 litrów starczy nam do tego września, więc dam znać we wrześniu, jak nam poszło. Teraz sobie wszyscy chillujemy tutaj bombę. Idziemy właśnie jeździć, więc zabieramy się za czyszczonką. Nie wiem, czy śledzicie mnie w innych social mediach. Pracuję na skórzanym wędzidle bezogłowiowym, ale dzisiaj pierwszy raz będę jeździć jakby bez ogłowia. Spróbujemy zdjąć później halter. W sensie jakoś nie mogę się po prostu przemóc do tego, żeby nic na głowie nie było. Papi się prezentuje tak. W ficiku.
Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, 'cause when your head's right, you take your time. There's something about the love of things you like. Fire when the strobe hits. Bet you're looking for something new. I feel the heat with you staring up across the room. I dare you play your cards, You bet I'm a trendsetter too. Fire when
Jeżeli chodzi o działanie tego wędzidła, to wydaje mi się, że jest ono słabsze niż podwójnie łamane, takie cienkie, które mieliśmy wcześniej. Ono było pełne. Było troszkę ostrzejsze dla Papiego, ale po prostu nie jeżdżę jakoś sportowo, jeździmy bardziej rekreacyjnie i stwierdziłam, że na takie właśnie jazdy będę używać wędzidła skórzanego, które sprawdza się bardzo dobrze. Papi je fajnie przyjmuje, w ogóle nie, wiecie, Papi wcześniej szarpał głową przy zakładaniu ogłowia wędzidła, a te wędzidło jakby przyjmuje bez problemu. Co jak co, ale palec musi być.
confidence is key, so watch me figure it out. It's all about what you bring to the crowd, where your reference is loud. They're calling me over, set your fire on me, like what I see you getting closer. Hey, trendsetter, see your fire when the strobe hits you. I didn't see who you came with. Bet you're looking for something new. I feel the heat with you staring up across the room.
Teraz sobie już wstępujemy i odpoczywamy. Troszkę galopu było. Ale możecie tutaj zobaczyć, jak mocno sobie tu wydrapał. Tutaj normalnie widać skórę. My już po jeździe idziemy sobie na rozsiodłanie.
Bet you're looking for something new.
Na koniec psikam go jeszcze askorbinką. Po każdej jeździe musimy pamiętać, żeby zabrać wędzidło do domu, wyczyścić je i oleić, oliwić zwykłym olejem jadalnym. Jak zwał, tak zwał. Wstępna przymiarka jest. Jeżeli chcielibyście filmik, jak dopasować siodło, jak zmierzyć konia i jak sprawdzić, czy siodło, które kupiliście, pasuje, dajcie łapkę, to będzie w następnych filmikach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba na koncie do tego pięknego słodziaka. A to by było na tyle w dzisiejszym filmiku, także trzymajcie się, cześć!